O Józefie ukochany, pod opieką Twoją rósł, chleb żywota z nieba dany, Tyś go na swym ręku niósł. Tyś go w ziarnie pielęgnował, by nakarmił ludzki głód. Tyś nam ustrzegł i zachował ten miłości Bożej cud. Dla Niego żyć, z Tobą Go czcić, gdzie chwały swej On ta i blask, by wszystkim nam był Jezus sam. Ach, uproś tę najdroższą z łask.
Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Witam Was, kochani, w trzecim dniu naszej nowenny do świętego Józefa. Witam Was w sobotę dwunastego marca na wspólnej modlitwie. Dzisiaj chcemy w nowennie prosić o to, czego święty Józef nauczał Pana Jezusa, czyli rozmowy, abyśmy właśnie my potrafili również z Panem Jezusem rozmawiać, ale chcemy też modlić się w tej nowennie, w tych wszystkich intencjach, które nosimy w naszych sercach, a dla naszej parafii, dla nas tutaj obecnych chcemy o dobre przygotowanie się do uroczystości, która już za tydzień. Dlatego tym bardziej zbudźmy teraz nasze intencje, otwórzmy nasze serca, zaprośmy do wspólnej modlitwy Maryję, bo jest sobota, zaprośmy świętego Józefa i módlmy się w tych wszystkich intencjach, które nosimy w naszych sercach. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego.
Amen.
O chwalebny święty Józefie, przybrany Ojcze Pana naszego Jezusa Chrystusa i przeczysty oblubieńcze niepokalanej Dziewicy Maryi, oto ja, niegodny Twój czciciel, oddaję się Tobie w opiekę i obieram sobie Ciebie za mego szczególnego patrona, opiekuna, wspomożyciela i orędownika u Boga. Wyjednaj mi łaskę dobrego życia i szczęśliwej śmierci wraz z dobrodziejstwem, o które dzisiaj proszę Cię w tej nowennie w sposób szczególny.
Dzień trzeci. Święty Józefie, Twoja wyjątkowa godność, prawość i chwała mają swoje źródło w Chrystusie, z którym na co dzień przebywałeś, z którym rozmawiałeś i pracowałeś. Dopomóż nam, święty nasz opiekunie, abyśmy również potrafili na co dzień z Chrystusem rozmawiać, pracować, przebywać, a w blaskach Jego obecności uświęcać siebie i wszystkie zajęcia.
Szczęśliwy, kto sobie patrona Józefa ma za opiekuna. Niechaj się niczego nie boi, bo święty Józef przy nim stoi, nie zginie.
Do Ciebie, święty Józefie, uciekamy się w naszej niedoli. Wezwawszy pomocy Twej najświętszej oblubienicy, z ufnością również błagamy o Twoją opiekę. Przez miłość, która Cię łączyła z niepokalaną dziewicą, Boga rodzicą i przez ojcowską Twą troskliwość, którą otoczyłeś dziecię Jezus, pokornie błagamy. Wejrzyj łaskawie na dziedzictwo, które Jezus Chrystus nabył krwią swoją i swoim potężnym wstawiennictwem dopomóż nam w naszych potrzebach. Opatrznościowy stróżu Bożej rodziny, czuwaj nad wybranym potomstwem Jezusa Chrystusa, oddal od nas, ukochany Ojcze, wszelką zarazę błędów i zepsucia. Potężny nasz Wybawco, przyjdź nam łaskawie z niebiańską pomocą w tej walce z mocami ciemności, a jak niegdyś uratowałeś dziecię Jezus z niebezpieczeństwa, które zagrażało Jego życiu, tak teraz broń świętego Kościoła Bożego od wrogich zasadzek i od wszelkiej przeciwności. Otaczaj każdego z nas nieustanną opieką, abyśmy za Twoim przykładem i Twoją pomocą wsparci mogli żyć świętobliwie, umrzeć pobożnie i osiągnąć wieczną szczęśliwość w niebie.
Amen. Idźcie precz, marności światowe, boście mnie zagubić gotowe. Już ja mam nad wszystko słodszego Józefa, Opiekuna mego przy sobie.
Módlmy się, kochani, litanią do świętego Józefa.
Kyrie eleison,
Chryste eleison,
Chryste, usłysz nas,
Chryste, wysłuchaj nas.
Ojcze z nieba Boże,
Zmiłuj się nad nami.
Synu Odkupicielu świata Boże,
Zmiłuj się nad nami.
Duchu Święty Boże,
Zmiłuj się nad nami.
Święta Trójco Jedyny Boże,
Zmiłuj się nad nami.
Święta Maryjo,
Módl się za nami.
Święty Józefie,
Módl się za nami.
przesławny potomku Dawida,
Módl się za nami.
światło patriarchów,
Módl się za nami.
oblubieńcze Bogu Rodzicy,
Módl się za nami.
przeczysty stróżu dziewicy,
Módl się za nami.
żywicielu Syna Bożego,
Módl się za nami.
troskliwy obrońco Chrystusa,
Módl się za nami.
głowo Najświętszej Rodziny,
Módl się za nami.
Józefie najsprawiedliwszy,
Módl się za nami.
Józefie najczystszy,
Módl się za nami.
Józefie najroztropniejszy,
Módl się za nami.
Józefie najmężniejszy,
Módl się za nami.
Józefie najposłuszniejszy,
Módl się za nami.
Józefie najwierniejszy,
Módl Się za nami.
Zwierciadło cierpliwości,
Módl się za nami.
miłośniku ubóstwa,
Módl się za nami.
zorze pracujących,
Módl się za nami.
ozdobo życia rodzinnego,
Módl się za nami.
opiekunie dziewic,
Módl się za nami.
podporo rodzin,
Módl się za nami.
pociecho nieszczęśliwych,
Módl się za nami.
nadziejo chorych,
Módl się za nami.
patronie umierających,
Módl się za nami.
postrachu duchów piekielnych,
Módl się za nami.
opiekunie Kościoła Świętego,
Módl się za nami.
Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata,
Przepuść nam, Panie.
Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata,
Wysłuchaj nas, Panie.
Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata.
Zmiłuj się nad nami.
Ustanowił go Panem domu swego.
I zarządcą wszystkich posiadłości swoich.
Módlmy się. Boże, Ty w niewysłowionej opatrzności wybrałeś świętego Józefa na oblubieńca Najświętszej Rodzicielki Twojego Syna. Spraw, abyśmy oddając Mu na ziemi cześć jako opiekunowi, zasłużyli na Jego orędownictwo w niebie przez naszego Pana Jezusa Chrystusa.
Amen.
Kochani, dziękujemy sobie bardzo za wspólną modlitwę, za Waszą obecność, za to, że jesteście z nami na tej modlitwie, łączycie się poprzez różne możliwości, czy to duchowo, czy tutaj właśnie na kanale. Docierają do nas bardzo dobre informacje, że cieszycie się, że na taką inicjatywę wpadliśmy, dlatego jesteśmy Wam bardzo wdzięczni za to, że jesteście. Dalej zachęcamy, abyście zapraszali swoich znajomych, przyjaciół, znajomych. Pamiętajcie również o koronce, o komentarzach.
A za dzisiaj, dziękując Wam bardzo serdecznie, pragnę udzielić Bożego błogosławieństwa. Pan z Wami.
I z duchem Twoim.
Niech Was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty.
Amen.
Idźcie w pokoju Chrystusa.
Bogu niech będą dzięki.
I życzę dobrej soboty. Z Panem Bogiem.
Duszo moja, niech pieśń Twoja głosi Józefowi cześć. On wybrany, niezrównany, więc mu hołdy trzeba nieść. Z nami chwałę niebo całe, niech ubożych złoży nóg, że bez miary swoje dary na Józefa rozlał Bóg.